Hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. Dzisiaj sobie robimy dalej, pogadamy sobie z ludźmi i porobimy misję Wombo.
Jak się mają sprawy?
Nie musisz mi tego mówić. W tej chwili panuje spokój.
Aha, no to ten.
Nie mów, że to nieprawda.
W ogóle fajnie, bo już atak paladyni i strażnicy mają gdzieś, że nosimy sobie, wyciągamy sobie broń. Jest spoko. Na pewno.
Hej!
Nazywam się Lutero. Zajmuję się skupem i sprzedażą najróżniejszych rzeczy.
Co możesz mi zaoferować?
Mam tu wyjątkowo rzadkie i niespotykane towary. Jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się zawieść oczekiwań klienta.
Pokaż mi swoje towary.
Mikstura szybkości, mega spoko. Rest polny, niepamięć, sen. O! To są fajne książki. Woda święcona. I nic, co nie jest mi... Nie, nic, co mi jakoś czego bardzo potrzebuję.
Szukasz czegoś konkretnego?
Tak, potrzebne mi są pazury zębacza. Jednak nie chodzi mi o jakiekolwiek pazury. To musi być coś specjalnego. Szpony potężnej bestii, która zabiła dziesiątki myśliwych. Albo coś takiego.
Gdzie mogę znaleźć zębacze?
Kilka z nich zamieszkuje tę wyspę, ale większość grasuje w górniczej dolinie.
Co z tego będę miał?
Mogę dać ci pierścień nietykalności.
Zobaczę, co się da zrobić.
No to tak średnio, to chodzi o te demoniczne. To tyle? Tu nic nie ma?
Ode mnie tego nie dostał.
O, tutaj możemy.
Trzeba po prostu słuchać. Witaj, wędrowcze. Szukasz doskonałej mikstury? Mam świetny wybór po rozsądnych cenach, a moje mikstury są o wiele lepsze od tych, które stara się sprzedawać Zuris.
Pokaż mi swoje.
Aha, no to możemy sobie roślinki kupić. No, not bad, co nie?
Aha. To już nam doświadczenia nie daje, a szkoda. Tu jest jakiś domik.
Dużo by mnie to kosztowało.
Patrzcie,
Niech żyje król!
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
chodzę ze strzałą w ogóle.
To była jego decyzja. Mówią to i owo.
Wytyfy. Ej, od razu mam kontrol za naciśnięty, nie wiem, coś się psuje mi to.
Myśli, że to takie łatwe.
Nie wiem dlaczego. Dobra, lecimy. Pójdziemy zrobić to, co zrobić mamy. A parę rzeczy mamy do zrobienia.
Trzymam się od tego z daleka.
Tam jeszcze może by pójść. A dobra, jak już tu jesteśmy.
To się nigdy nie zmieni. Żadna wielka sprawa.
Kto tu jest? Obywatelka. Dobra, zapiszę sobie. A to jest ten, co nas do tego, do Górniczej Doliny wysłał. No tak, to on. Siema.
Czym się zajmujesz?
A jak ci się wydaje? Kim ty właściwie jesteś?
Ja...
Słuchaj no, czy ja cię skądś nie znam?
Możliwe.
Nie wymądrzaj się, nie rozmawiasz z byle kim. Mógłbyś przynajmniej zwracać się do mnie z należnym szacunkiem. A teraz zejdź mi z oczu.
Jak leci?
Czyż nie powiedziałem jasno, że...
Widocznie coś przeoczyłem.
Mam więc nadzieję, że teraz to do ciebie dotrze.
Nie wiem, o co chodzi z tym. Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie, bo to jest dramat. Program mi coś wariuje. Dobra, lecimy. Bo parę rzeczy mamy do zrobienia, a tu nic ciekawego nie ma. Dobra, lecimy
Lecimy. Bo parę rzeczy do zrobienia.
do zrobienia. Tu nic ciekawego nie ma. O taki mieczyk chciałbym mieć w sumie.
Wiesz, można tylko siedzieć i czekać.
Ale na razie, wiecie, mogę z tym w sumie latać.
I to jest prawda.
No proszę, jednak można.
Dobra, idziemy pogadać w sumie, bo dużo, dużo osób, wiecie, mamy dialogi niedokończone. Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie, naprawdę. Bo tu też jest ta gildia złodziei, do której można się dostać.
Więc trzeba pogadać z niektórymi osobami.
Czy są tutaj jakieś interesujące rzeczy?
Jest burdel i knajpa. Właściciel nazywa się Cardiff. Jeśli potrzebne ci są jakieś informacje, powinieneś udać się do niego. Tak przy okazji, potrzebujesz gotówki?
A co, rozdajesz pieniądze?
Nie, ale po drugiej stronie ulicy mieszka Lemar. Pożycza pieniądze na procent. Jestem pewien, że pożyczy ci parę sztuk złota.
Pracujesz dla Lemara?
Zgadłeś, geniuszu.
Właściwie to idę do górnego miasta.
Tak, oczywiście. A ja właśnie miałem wsiąść na statek, który zawiezie mnie prosto na audiencję u króla. Od kiedy pojawili się paladyni, takich jak ty czy ja, nie wpuszcza się do górnego miasta.
Ty nie wiesz, z kim rozmawiasz.
Czy jesteś obywatelem tego miasta?
Jeśli chodzi ci o to, czy tu mieszkam, to odpowiedź brzmi tak. To nie znaczy, że mogę wchodzić do górnego miasta. Uff, tylko arystokracja ma tam wstęp. No i oczywiście handlarze i rzemieślnicy z dolnej części miasta. W dzielnicy portowej raczej nie znajdziesz nikogo spośród śmietanki Khorinis. Tu nie ma nawet regularnych patroli straży miejskiej.
Czy ostatnio wydarzyło się tutaj coś ciekawego?
Nie.
Aha, no okej.
Co słychać?
Ile chcesz?
Co masz na myśli?
Zajmuję się pożyczkami. Skoro do mnie przychodzisz, to czego mógłbyś chcieć? Oczywiście pieniędzy.
Nie, tam. Nie potrzebuję. Dobra. Nie wiem, z kim muszę pogadać, żeby rozwiązać
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie
mój problem.
Kto może mnie czegoś tutaj nauczyć?
Tu w porcie możesz znaleźć kilku niezłych nauczycieli. Kowal Karl to bardzo silny mężczyzna. Z pewnością zna się na treningu siłowym. Wie również wiele na temat walki. Lares z kolei to przebiegły opryszek. Jego też czasami można znaleźć w porcie. Jeśli jesteś na tyle szalony, możesz odwiedzić starego Ignaza. Podobno wie on co nieco na temat, ale A, mikstur.
Gdzie mogę ich wszystkich znaleźć?
O, chłopcze, prędzej król wygra wojnę z orkami, niż ja zdołam ci to wytłumaczyć. Po prostu rozejrzyj się po dzielnicy, a prędzej czy później natkniesz się na nich. A jeśli nie znasz tego miejsca, udaj się do Brahima i kup sobie mapę. Jego z kolei nie trudno odnaleźć. Ma chatę tuż obok mojej knajpy. Za to powinienem zażądać podwójnej ceny.
Kto zalicza się do najbardziej wpływowych obywateli w mieście?
Tutaj w porcie trudno znaleźć wielkie szychy. Tylko jeden jedyny Lemar posiada ogromne wpływy. Ma dużo pieniędzy, które pożycza na procent. Zajęcie to nie zyskało mu wielu zwolenników, ale wielu wpływowych obywateli zapożycza się u niego. Handlarze i rzemieślnicy również mają duże wpływy. Uważam nawet, że zbyt duże.
Kto jest winien pieniądze Lemarowi?
<laughs> Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, powinieneś zajrzeć do jego księgi rachunkowej. Chociaż podejrzewam, że nie zdołasz tego zrobić w taki sposób, żeby niczego nie zauważył. Z tego co wiem, zawsze nosi ją przy sobie.
No aha. To byśmy musieli pobić najpierw tego gościa w środku jeszcze małego wcześniej. Albo później. Bo Moe też pewnie będzie do nas ten, wiecie. A później tylko niepamięć na nim i będzie git.
Pożycz mi trochę.
Jasne, ile chcesz.
Muszę się zastanowić.
Zdecyduj się.
No to przypał. Musiałbym ją pobić gdzieś tak w cichym miejscu.
Stój, tchórzu!
Tylko gdzie?
Stój, tchórzu!
Dobra, chodź. O, tu myślę, że cię mogę poklepać na spokojnie. Co ty to? Ty, Spider-Man, chodź tu.
Nie ma czego plądrować.
No, nie będzie jej biła. Baba głupia. Dobra, sobie sprawdzimy to, co mamy sprawdzić. Ja, mistrz Torben, stolarz.
Zobaczymy następnym razem.
Dobra. Torben, ktoś tam i ktoś tam jeszcze. Okej.
Zawsze to powtarzałam.
Czekajcie.
Słyszałam co innego.
Niepamięć muszę sobie znaleźć. Dobra, pod siódemką. Jest git.
Dobrze, wygrałeś za...
No to lipa.
Mam tutaj księgę rachunkową Lemara.
Skąd ją masz?
Powinno cię raczej interesować to, że jest w niej twoje imię.
Daj mi ją.
A co dostanę w zamian?
Nie mam żadnych pieniędzy i nie mogę ofiarować ci nic więcej niż moją najszczerszą wdzięczność.
A więc wiesz sporo o ślusarstwie.
Czymże byłaby piękna skrzynia bez dobrego zamka? Sam wyrabiam zamki. Dzięki temu mogę mieć pewność, że nie na darmo zrobiłem mocne skrzynie. Źle wykonany zamek można z łatwością zniszczyć, a w Khorinis jest mnóstwo złodziei, szczególnie ostatnio.
Możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Gdyby nie ty, do końca życia spłacałbym Lemara. Nauczę cię tego, co chcesz wiedzieć.
Najsik. 10, no okej. To może sobie to zrobimy?
Naucz mnie otwierać.
Wróć!
Aha, no ale nie, poczekamy, ale będę pamiętał o tym. Chociaż z drugiej strony...
Możesz mi...
No dobrze, ale nie na wiele ci się przydadzą, jeśli nie...
No i gites. O, i będziemy mogli do każdej osoby chodzić. No to najsik. Dobra. No to not bad. Ten gościu, ten paladyn się na nas wnerwi za te bójki. I nam trochę hajsu potrąci. Co jest, zdaję z tego sprawę. Ale dobra.
Kto tu jeszcze? Karagon i Hanna. Gdzie jest gospoda? Czy to jest ta...
Innej istoty.
No tam jest Cardiff.
Zesłał potężną falę, która zmyła ją z powierzchni ziemi.
Nie wiem, no ale okej.
Ale wraz z nią odeszły także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
Gdzie jest gospoda? Tu chyba jest. Co nie? O i może tamten gościu przy tych. Dobra, no sorry za to cięcie. O, ona. I pewnie ten gościu na zewnątrz. W sumie to ciekawa misja. Nie powiem, że nie. Tylko u tamtego chyba możemy kupować, wiecie o co chodzi.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Hej, podejdź bliżej. Zrób Lord André stawia kilka baryłek.
Wszelkie środki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone.
Aha.
Strażnicy strzegący bram.
Zobacz, jaką książkę znalazłem.
To księga rachunkowa Lemara. Skąd ją masz?
No.
To dobrze, że Lemar już jej nie ma. Jednak czułabym się lepiej, gdybym mogła ją zatrzymać.
Jakiś tam jeszcze gościu. Wiecie, od Torbena mogliśmy sobie ją kupić. Co śmieszne. Ale gdzie jest ten właściciel gospody? Koragon. Koragon. Tylko gdzie jest Koragon? Kurczę. O!
A Innos w swej mądrości
Tutaj. O, czy mogę coś kupić?
Czy mogę kupić?
Możesz się tu najeść.
Pa.
Pokaż.
No i not bad. Jabłka sobie kupię, bo to siłę dodaje.
Wiesz może coś o zaginionych mieszkańcach miasta?
Podobno to w większości mieszkańcy portu.
Mało mnie to dziwi, biorąc pod uwagę reputację tego miejsca. Nawet stolarz Torben wspominał, że zaginął jego czeladnik. Jeden z kupców, gość imieniem Hakon, opowiedział mi ostatnio dziwną historię. Wspomniał, że był taki facet, którego widywał codziennie, aż nagle przestał go widywać. Pytał się nawet o to członków straży. Większość mieszkańców miasta zaczęła panikować. No nie wiem, co o tym wszystkim sądzić, ale to chyba jakaś bzdura. Khorinis to niebezpieczne miejsce, a i za jego bramami czyha na człowieka wiele zagrożeń. Grasują tam dzikie bestie i bandyci. To proste.
Jak idą interesy?
Ta, Lord André rozdaje piwo za darmo na placu Wisielców. Z tego powodu zachodzą do mnie ostatnio tylko bogacze z górnego miasta.
Coś z nimi nie tak?
<laughs> Niektórzy z nich naprawdę mogą cię zdenerwować. Taki na przykład Valentino. No nie mogę znieść faceta. Ale niestety nie mogę sobie wybierać klientów. Potrzeba mi każdego szelonga. Ukradziono mi całe oszczędności. Nawet moje srebro.
Popatrz, co tutaj mam.
A? To spis dłużników Lemara. Co masz zamiar z nim zrobić?
Obrabowano cię?
To było już jakiś czas temu. W gospodzie było pełno ludzi, a ja nieźle wtedy popiłem. Nie było mnie za szynkwasem, tylko przez chwilę, a tym łobuzom to wystarczyło. Doniosłem o wszystkim straży, ale oni oczywiście nic nie znaleźli. Wypili za to dużo darmowego piwa na potrzeby śledztwa.
O co chodzi z tym Valentinem?
Ma słota jak lodu i nie musi nic robić. Co więcej, chwali się tym na prawo i na lewo. Niezależnie od tego, czy ktoś chce go słuchać. Sporo pije i zwykle siedzi aż do zamknięcia, po czym wytacza się nad ranem na ulicę Górnego Miasta. I tak dzień w dzień.
Oto twoja księga.
Dzięki. Ratujesz mi życie. Lemar bywa... Oto nagroda. To wyjątkowe piwo.
<laughs> Tracę na tym trochę hajsu, no ale bywa. Ty, ten tutaj przyjdzie, to nie? Valentino.
Mój mąż uważa inaczej.
Zapewne. Dobra. To nieważne, ale...
On po prostu za dużo.
W zakresie walki. Niech wstępują w szeregi straży.
To znowu ty?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Harad wreszcie skończył produkować broń dla paladynów.
To przecież
W związku z tym mój wybór towarów znacznie się powiększył.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Zainteresowany?
Pokaż mi swoje...
No, w sumie to ci się nic nie zwiększyło? No.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
W Gothicu dwójce się to zwiększało i zmniejszało, ale tu nie.
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach Khorinis?
Wielu z nich przechodzi przez wschodnią bramę miasta.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Części z tych, którzy przychodzą, nie widziałem nigdy w życiu, a wielu takich, którzy wychodzą, nigdy już nie wraca. Tylko ostatnio wydarzyło się coś niezwykłego.
Przecież wiadomo od dawna.
Był taki gość, chyba Joe miał na imię.
Przecież wiadomo.
Gadał na lewo i na prawo, jaki to wkrótce będzie bogaty.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Twierdził, że zna sposób na dostanie się do wież, w których straż przechowuje broń.
I tak tego nie zmienisz.
Od tej pory przestał się pojawiać.
Niedobrze. Naprawdę
Nie zobaczyłem go już nigdy, choć wcześniej widywałem go codziennie o tej samej porze.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz. I tak tego nie zmienisz.
Pomyślałem, że może aresztowała go straż i ich o to zapytałem. Lord André nie miał pojęcia, o co mi chodzi.
Mnie to i tak.
Nigdy nawet nie słyszał o tym gościu.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Opowiedz mi o terenach wokół miasta.
Zrobiło się tam cholernie niebezpiecznie.
Nie mówię ci przecież, Powiedziałem dokładnie to samo.
Po pierwsze, z powodu bandytów. Po drugie, z powodu dzikich bestii.
Wcale mnie to nie dziwi.
Nawet zwierzęta głodują w dzisiejszych czasach.
Przecież wiadomo od dawna.
Dlatego zapuszczają się coraz bliżej miasta.
Sam by na to nie wpadł. Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Co wiesz na temat paladynów?
Ci goście doprowadzają mnie do ruiny.
I tak tego nie zmienisz.
W mieście można kupić co najwyżej krótkie miecze.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Wszystko, co jest dłuższe niż pół metra, zostaje przez nich skonfiskowane.
Wcale mnie to nie dziwi. To rzeczywiście prawda.
A w zamian mogę sobie za darmo pomieszkać w gospodzie.
Kto opowiada takie rzeczy?
<laughs>
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Skąd bierzesz broń?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Do tej pory kupowałem broń od kowala Harada. Jednak teraz Harad produkuje miecze tylko i wyłącznie na użytek paladynów.
O tym było wiadomo od dawna. Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Pracuje dla nich jak szalony dzień i noc. I to za darmo.
Teraz każdy już o tym wie.
Uważa to za swój obowiązek.
To naprawdę niedobra, trzeba uważać.
Dlatego mogę ci zaoferować jedynie resztki moich towarów.
To przecież wiadomo od dawna.
Co wiesz na temat bandytów?
Co wiem na temat bandytów?
Naprawdę wierzysz,
Obrabowali mnie w drodze do miasta. I nie tylko mnie. Krążą po okolicy już od jakiegoś czasu.
Rzeczywiście prawda. Nic o tym nie miałem. Powiedziałem dokładnie to samo.
Straż próbowała ich znaleźć, ale nic z tego.
Nie mów.
Nie mówię ci przecież nic nowego. Nie mówię ci przecież nic nowego.
Gdzie cię napadli?
W pobliżu farmy Akila. Idź do bramy miasta i udaj się drogą w prawo.
No popatrz, już lepiej.
Po jakimś czasie dojdziesz do schodów.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Czekać.
To stamtąd nadeszli ci dranie.
Teraz każdy już o tym wie.
Sam by na to nie wpadł.
Założę się, że mają kryjówkę w lesie.
Wiem gdzie.
Nie.
Byliśmy tam.
Tego nie zrobię.
Zajmę się tym.
Co? Ty się nimi zajmiesz? Zupełnie sam? Chyba musisz być niezłym wojownikiem, co?
Ile mi za to zapłacisz?
To niebezpieczne. No dobrze. Jeśli pokonasz bandytów, dostaniesz ode mnie 100 sztuk złota.
Czy wiesz, kto ze straży brał udział w poszukiwaniach?
Nazywa się Pablo. On i jeszcze parę osób próbowali odnaleźć kryjówkę bandytów. Na próżno.
Czy wiesz, gdzie przebywa Pablo?
Patroluje miasto. Znajdziesz go albo na placu świątynnym, albo w dolnej części miasta.
Okej.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena.